Te przedmioty, które są przekazywane na licytacji Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy, bardzo często są takie wyjątkowe, właśnie tak wyjątkowe jak te dzisiejsze buty glany, które zostały przekazane przez, przez wybitnego artystę, przygotowane i oddane na to, aby za, mamy nadzieję, jak największą sumę zostały zlicytowane na cel trzydziestego finału Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy. Dlatego z całego swojego serducha i serducha Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy dziękuję. Są emocje, trochę te emocje, ten wiatr, który od dzisiaj mamy, podkręca. Niemniej jednak jesteśmy przygotowani i no, nasze serca już od jakiegoś czasu biją w rytmie tego trzydziestego finału. No i dokładamy wszelkich starań, żeby zrobić jeszcze piękniejszy, jeszcze lepszy, bo w końcu jubileuszowy trzydziesty finał Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy w Opolu. Jest, jak już wspomniałem, wiele takich przedmiotów, wiele takich przedmiotów, takich unikatów, które pewnie e, nigdy więcej, nigdzie się nie pojawią. Między innymi, jeżeli mogę to e, powiedzieć, e, tak zareklamować, jest to stolik e, wykonany przez jednego z pracowników firmy Polaris w Opolu. Stolik, którego podstawę stanowi silnik motoru Indiana. Jest to absolutny unikat, no i ten stolik już jest za kwotę około sześciu tysięcy złotych na Allegro. Jeżeli te buty dzisiaj uda nam się już opublikować na aukcji Allegro, to będą Opolanie mogli je licytować do czternastego lutego. W tym momencie na licytacji Allegro jest sto sześćdziesiąt dziewięć przedmiotów, na licytacji sztabu WOŚP Opole sto sześćdziesiąt dziewięć, a myślę, że spokojnie koło setki jeszcze czeka na swoją kolej.
Jeszcze się proszę przedstawić.
Patryk Śróda, Sztab Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy w Opolu.
Śróda przez U.
Ukreskowane.